Dzień dobry, witajcie. Moi drodzy, piątek, późne popołudnie. I słuchajcie, taki spontaniczny film będzie, bo znalazłam chwilę przede wszystkim, żeby troszeczkę tutaj w ogrodzie porobić porządki. Tutaj widzicie, będą nowe hortensje. Trochę muszę za lawendę się wziąć. No oczywiście przy okazji nie mogłam sobie odpuścić. Musiałam, słuchajcie, otworzyć na chwilę chociaż nasze lotniki, gołębie dorosłe. Tak jak Wam mówiłam, one w tej chwili są zamknięte cały czas. Nie wypuszczamy ich na tą chwilę wcale. Ale mówię, taki piękny wieczór, słuchajcie, się zbliża. Spokojnie jest, a ja akurat mówię, jestem w ogrodzie, więc nic tutaj się złego też nie może wydarzyć, bo powiem Wam tak, ostatnio jastrząb, no jakiś czas temu jeszcze jak wypuszczaliśmy, to już się tutaj pojawił i naprawdę tak ostro atakował, nawet próbował tutaj na trawie gołębia u nas w ogrodzie złapać, także no w momencie, kiedy jestem tutaj, to wiadomo, że raczej nie przeatakuje, więc gołębie są bezpieczne. A mówię, szkoda ich, bo siedzą w tej wojlerze, wiecie, spoglądają tutaj. Zobaczcie, jak sobie ładnie chodzą, skubią. Także mają chwilę relaksu przy piątku. One, tak jak widzicie, w ogóle nie rwą się do latania żadnego. Oczywiście rozpierzone są dość mocno, niektóre prawie zupełnie bez ogonów. Także tak wyglądają nasze lotniki na tą chwilę. Wszystko jest idealnie. O, pierzą się zdrowiutkie. A i słuchajcie, jeszcze jedna kwestia, bo teraz spojrzałam tutaj na Intergołębia, bo ciągle mi to umyka. Kończymy niebawem konkurs, w którym nagrodą jest weekend w hotelu Łeba. Miałam właśnie parę razy już o tym wspomnieć i zawsze zapominam. Zakończyliśmy w tej chwili loty gołębi młodych, więc słuchajcie, nie ma jeszcze Oliwii teraz, ale tak szybko sobie liczę. 10 jest w przyszłą sobotę, nie wiem, czy ona będzie, a w kolejną chyba. Zróbmy tak, to będzie połowa października, 17, o ile dobrze teraz to liczę sobie w głowie, 17 zrobimy losowanie, także do 17 macie jeszcze czas, żeby załapać się do tego konkursu Weekend w hotelu Łeba. Myślę, że bardzo fajna nagroda. Można sobie tutaj spędzić czas nad morzem na spokojnie. Oczywiście termin do umówienia nie będzie on narzucony z góry, także na spokojnie, moi drodzy, Sobie to ustalimy z osobą, która wygra. I tak sobie jeszcze myślę, że kurczę, trochę mało, tylko jedna nagroda. Konkurs trwał dość długo, więc zróbmy jeszcze, że będzie druga i trzecia nagroda i będą to gołębie młode, późne z naszego rozpłodu. Tak właściwie mamy już tylko tam dla nas parę sztuk zostawionych, reszta zarezerwowana, ale wybiorę właśnie coś fajnego z tych późnych z rozpłodu, także będzie druga, trzecia nagroda. Tak więc, moi drodzy, ostatni moment, w tej chwili okres pierzenia, więc jeśli macie jeszcze jakieś potrzeby, jakieś suplementy typowo właśnie pod pierzenie, jakieś aminokwasy, minerały, witaminy, to ostatni moment, żeby załapać się do konkursu, moi drodzy. Aha, i przy okazji może Wam jeszcze powiem, bo też nie wiem, kiedy się zbiorę do jakiegoś filmu takiego konkretniejszego, ale bo dopytujecie, co z lotami młodych. No niestety ostatni lot młodych u nas w oddziale się nie odbył. Został odwołany. Może się nie będę rozwodzić teraz na ten temat. No myślę ogólnie, że trochę niefajnie to wyszło, ponieważ no ogólnie warunki były nieciekawe. Tydzień temu mieliśmy lecieć w niedzielę. Zapowiadały się deszcze, ostatecznie tam te deszcze się rozwiały, także można było chyba polecieć jeszcze. Poza tym był jeszcze jeden weekend w zapasie, jeśli chodzi o terminy lotów, więc chyba można było to jednak załatwić inaczej, no ale trudno. Finalnie, no mówię, lot się nie odbył, także zakończyliśmy na drugiej pozycji. Na drugiej pozycji loty. No w związku z tym, że nie było planowej ilości lotów, no to można by rzec, że konkurs na mistrza oddziału no, nie został zakończony. I tyle, moi drodzy. Dobra, i to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Mogliście sobie zerknąć, mówię, przy okazji na nasze gołębie dorosłe. Młodzież siedzi, proszę bardzo, tutaj obok. A młodzież już absolutnie nie jest wypuszczana teraz. Nawet im już, słuchajcie, takiej niespodzianki przy piątku nie zrobię. No a dorosłe gołębie mają jeszcze chwilę. O, biegają, jakieś <laughs> gałązki sobie znoszą, no pewnie. Zaraz pewnie jest, słuchajcie, dosyć ciepło. To zaraz pewnie zaczną nam się tutaj znowu ganiać na jajka i trzeba będzie towarzystwo troszeczkę porozdzielać. No ale zobaczymy, co się będzie działo. Okej. To tyle na tą chwilę. Tak na szybko.
Także pamiętajcie, ostatnia chwila, żeby zrobić zakupy. Kwota nie jest istotna, żeby załapać się do konkursu Weekend w hotelu Łeba. I plus dodatkowo mówię, druga, trzecia nagroda to będą gołębie późne z naszego rozpłodu. Także pozdrawiam Was. Wszystkiego dobrego, dobry lot.